Uch. Witajcie, dzisiaj jest poniedziałek, moje dwudzieste trzecie morsowanie z rzędu. Dzisiaj jest bardzo ciepło i bardzo wietrznie. Ciepło, bo jest temperatura osiem stopni na zewnątrz. Woda może nie jest taka ciepła, woda ma dwa stopnie, nie ma już tej lodu w tej wodzie. Także woda ma taką, no, przyzwoitą temperaturę. Yy, ale jest strasznie silny wiatr. Momentami bardzo silny. Teraz chyba takie okienko trafiłem, że troszeczkę mniej dmucha, więc, więc może jest, yy, może będzie przyzwoicie, jak będę wychodził, bo jak w beczce siedzę, to nawet to nie przeszkadza, bo tylko głowa mi wystaje i czapka, więc jest ok. Temperatura odczuwalna wody taka dość przyzwoita, nawet nie czuję, żeby mi tak mocno stopy yy, marzły, czy też bolały. Generalnie jest ok. Uff. Dzisiaj sobie posiedzę chyba trochę krócej niż, niż zwykle. Jest minuta piętnaście, więc zaraz będę wychodził. I co? I Wam życzę miłego dnia. Ja już wychodzę. Do zobaczenia. Do jutra. Oj, chyba teraz coś dmuchnie. No nic, jakoś wyjdę. Do zobaczenia. Okienko pogodowe chyba jest, bo nie dmucha teraz mocno.